Witajcie! Dziś rozpakujemy sobie kolejnego Pixelboxa, tym razem z tematyki Science. Mam nadzieję, że znajdzie się tam jakiś jeden gadżecik z Big Bang Theory. Okej, pierwszą rzeczą, która rzuca się oczywiście w oczy, jest naklejka i <laughs> podkładki pod kubek z Sheldonem i Bazinga. <laughs> Nie zawiodłam się, oj nie. Podkładki są naprawdę świetne i prezentują się tak. <laughs> Jeśli ktoś oglądał Big Bang Theory, no to na pewno by mu przypadły do gustu. W końcu będę miała coś pod kubeczek. Okej, kolejna rzecz to tajemnicza paczuszka z Discovery. Nie wiem, co to jest, jest tak zabezpieczone. Telefon mi wibrował, przepraszam. Słuchajcie, jest to mikroskop do smartfona. Powiem Wam, że naprawdę wypas. Nie spodziewałabym się czegoś takiego tutaj. A jednak naprawdę wydaje mi się, że to może być bardzo przydatne. Testy przeprowadzę troszkę później i wstawię tutaj zdjęcie, jakie udało mi się zrobić za pomocą tego mikroskopu. Także odpakujmy sobie i zobaczmy, jak się prezentuje. Tak, także jak widać jest jakaś instrukcja obsługi. I powiem szczerze, że jest bardzo leciutki. Spodziewałam się, że będzie taki jakiś metalowy, cięższy, ale jest bardzo leciutki, także nie obciąży naszego telefonu. No i co? Przetestuję go i wstawię tutaj zdjęcie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ale myślę, że będzie super efekt. <laughs> I kolejna rzecz naprawdę mnie zaskoczyła. Są to bilety na Comic Con w Warszawie. Kurczę, no świetnie. <laughs> Powiem szczerze, że nigdy nie byłam, a tą imprezę kojarzę oczywiście z serialu Big Bang Theory, bo na tą zagraniczną wersję oni uczęszczali, Sheldon, Leonard i cała ekipa. Także na pewno się wybiorę. To jeśli ktoś z Was się również wybierze, no to może się spotkamy. Impreza odbędzie się od 1 do 4 czerwca. Jeszcze nie wiem, w który będę dzień, na pewno nie we wszystkie.
No ale to najwyżej dam Wam znać, jak już będę wiedziała. Super, naprawdę ten Pixelbox jest chyba najlepszy ze wszystkich do tej pory. Naprawdę mega mi się podoba. I myślę, że... A, dobra. To sobie zobaczymy listę na koniec, czy wszystko jest. I kolejna rzecz. Jest to postać z serialu Breaking Bad. Wow! Ale mi wyskoczyła przypinka, o. No to jak już jest, jak już wyskoczyła. Gotuję, bo lubię, <laughs> czyli coś dla kobiet. Okej. Jest to postać Jesse Pinkmana i prezentuje się nietypowo, bo nie jest to figurka pop ta z taką wielką głową, tylko bardziej przypomina normalną postać, taka jakby lalka. No to co, zobaczymy sobie ją. Chociaż Sheldon i ekipa, którzy zbierają takie figurki, uważają, że to zło je odpakowywać, bo kolekcjonerzy przetrzymują je w opakowaniach. No ale dobra, rozpakujmy sobie. Figurki, jakie jeszcze można było znaleźć, nie wiem, czy w Pixelboxie były. Były też takie z większą głową. Ta sama postać, tylko z większą głową. O, dobra, przybliżę Wam tu troszkę. Ewentualnie Walter White, taka sama figurka jak ta, typu taka lalka. No i jeszcze Bubblehead, Saul Goodman. Także no, my trafiliśmy na Jesse'ego. Wow, wow, wow. Wow, powiem Wam, że ta figurka jest naprawdę ciężka. Nie spodziewałam się tego. Łojć! Ona naprawdę dużo waży. Tak w porównaniu do tych Bubbleheadów to jest ogromna różnica. I figurka prezentuje się w ten sposób. Myślę, że jest naprawdę szczegółowo wykonana. Dla kolekcjonerów coś fajnego. Ale nie można ruszać rękami, <laughs> jak w typowej Barbie. <laughs> Jak moja chrześnica ją zobaczy, to pewnie uzna, że to Ken i będzie chciała mi ją zabrać, także nie wiem, <laughs> nie wiem, czy mi jej nie zabierze, ale przyjrzyjcie się. Tak się prezentuje. Kurczę. Mam odwrócony ekran i trochę mnie to myli, <laughs> nie przyzwyczaiam się jeszcze. Okej, i w zestawie była jeszcze taka maska, można założyć figurce. Ojejku. Tacka. Prawdopodobnie do niecnych celów. <laughs> I coś bardzo malutkiego, szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to jest. To. Tutaj. Jest przyklejone, żeby nie wypadło, żeby nie zginęło, bo przy otwieraniu no to różnie bywa. I nie mam pojęcia, co to jest.
Może jakiś <laughs> pojemnik na narkotyki, czy co? Coś takiego. Jeśli macie jakiś pomysł, to dajcie znać w komentarzach. Okej, a tymczasem ja ubiorę go w maskę. Wow. Ale wielki łeb nie chce wejść. U. O kurde. Naprawdę ciężko wchodzi. Dobra. Weszło. No i tak się prezentuje nasza postać ubrana w tą maskę. Możemy jeszcze włożyć w rękę tackę albo i nie. <laughs> No nie bardzo. No bo tak to trochę nie wiem, do czego to ma służyć komuś, kto kolekcjonuje i no raczej nie postawi tego obok figurki, tylko gdzieś tam wrzuci do szafy, a jedynie na półce wyląduje ta figurka. Okej, przejdźmy sobie dalej. W sumie już ostatnia rzecz nam została, czyli koszulka. Standardowo czarna, chociaż raz się trafi... Chociaż nie, przepraszam. Raz się trafiła granatowa i raz biała. <laughs> I koszulka prezentuje się w ten sposób. Cóż, I want to believe. To jest chyba z jakiejś gry, chociaż akurat w nią nie grałam, także nie powiem wam dokładnie, co to za nazwa, a na pewno większość z was będzie wiedzieć. Także pewnie w komentarzach napiszecie. No cóż mogę powiedzieć, materiał jest w porządku, jest to ponownie koszulka z Pixelbox Exclusive i nadruk też całkiem w porządku. Wzór podoba mi się, chociaż to nie ja będę w niej chodzić, tylko mój narzeczony. Także myślę, że jemu też się spodoba. Jest naprawdę fajna. No i co? To by było na tyle. Jeśli chcielibyście sobie zamówić takiego Pixelboxa, to link będziecie mieć oczywiście w opisie standardowo. Ja się z Wami żegnam na dziś. Zapraszam jeszcze Was serdecznie na mój drugi kanał, na którym robię animacje. Wkrótce pojawi się kolejna. Na razie są tam tylko dwie, ale myślę, że warto. Także zapraszam. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku.